W Niemczech się opłaca, w platformerskiej Polsce nie. A prezes, który do tego doprowadził, już znalazł nową pracę. Ma odpowiadać za dostawę ciepła do bydgoskich domów.
Jakby takim widocznym znakiem tego jest postawa prezydenta miasta, który na sesji Rady Miasta mówi do jednego z radnych, że on najpierw skończy i wyjdzie, a potem nasz radny będzie mógł zabrać głos. W taki sposób dyskutować o Bydgoszczy, w taki sposób dyskutować o ważnych problemach się nie powinno. Po drugie, organizujemy tę konferencję w poczuciu odpowiedzialności. Jako największa partia opozycyjna uważamy, że naszym obowiązkiem jest nie tylko krytyka obecnych władz, ale także próba formułowania własnych propozycji.
Sytuacja rzeczywiście była tragiczna. Udało nam się, i to podkreślam, bo to nie był mój sukces, był to sukces grupy pracowników przy pomocy zarządu, która wzięła swoje, sprawy w swoje ręce i miała ku temu możliwość. Zachem był w takiej sytuacji, że żadnych zwolnień nie przeprowadzaliśmy, nikt z zewnątrz nie przyszedł. Udało się wyzwolić zaangażowanie pracowników. Ja mam materiały, one były przyjęte jednomyślnie przez Radę Nadzorczą, przez Naftę Polską w tamtym czasie. Pracownicy sami zaczęli ratować Zachem. Jedna osoba z zewnątrz nigdy nie jest w stanie dokonać zmian, jeżeli nie ma takiej woli w organizmie gospodarczym, w którym działa. I sukces to był nasz wspólny sukces. Porażka też byłaby naszą wspólną porażką. I patrząc z perspektywy, żal mi tych osób, które kosztem swojego zdrowia, życia rodzinnego, często rozpadu rodzin, ponosząc potem ogromne konsekwencje.
No i było zbyt dobrze po prostu, tak? Zbyt, zbyt, zbyt dobrze. W dwa tysiące ósmym roku zmiana, zmiana polityczna w Polsce, ta laudacja, która tutaj i, i, i życzenia dla pana ministra Grada i odwrócenie sytuacji, tak? Zamiast, nazwijmy to, ludzi o takim technokratycznym, inżynieryjskim, menedżerskim podejściu, przy, przyszły z powrotem osoby, których podstawową, e, podstawowym powodem była, było dobre umiejscowienie w strukturach partii rządzącej. Tak? Zarówno w przypadku Ciechu, jak i, jak i Zachemu tutaj poniżej. Tak?
Osoby, które nie chcą zarządzać i budować wartości firmy, ale w pierwszej kolejności dbają o, o dobrostan swój osobisty i struktury politycznej, która je desygnowała. I pęknięcie tej ścieżki rozwoju, pęknięcie ścieżki rozwoju, która została zarysowana dla Zachemu. Tak jakby zadziałała taka żelazna, idiotyczna logika opozycji. Tam, gdzie my stawialiśmy plus, to druga strona musi postawić minus bez względu na, na sens. Tak? Dla samej przyjemności odróżnienia się od, od poprzedników musieli zdecydować, że pewne decyzje inwestycyjne będą zatrzymane, w procesy ukręci się im po prostu, mówiąc przysłowiowo, łeb. I teraz widzimy, ku czemu to prowadzi. Kilka lat buksowania, grzęźnięcia i enigmatyczna umowa o sprzedaży, sprzedaży wszystkich praw własności intelektualnej związanych z produkcją podstawowego produktu, czyli T D I w Bydgoszczy.
Trzeba pewną politykę rozwoju ustawić bardzo strategicznie, to znaczy trzeba podjąć długofalowe decyzje, które się wszyscy będziemy trzymać. Właśnie, czy będzie rządził Tusk, czy Kaczyński, to pewne rzeczy tak z natury rzeczy w polityce gospodarczej jest, muszą być kontynuowane.